Cześć!
Cześć! Przychodzimy do Was z informacją, już pewnie niektórzy z Was widzieli, że udało nam się napisać e-booka. I to jest e-book dotyczący nadchodzących wydarzeń, Triduum Paschalnego i Wielkanocy, no bo jak wiecie, niestety, ale będziemy musieli spędzić ten czas w domu. A Maciek?
Nie tylko ja, bo, bo, pogadaliśmy sobie, że oboje chcielibyśmy przeżyć to jak najlepiej i doświadczyć tych rzeczy, które, w których uczestniczylibyśmy w kościele, doświadczyć w kościele domowym, tutaj, w rodzinie, na stole, w domu.
No i sięgnęliśmy do rytuału rodzinnego, takiej księgi, którą dostaliśmy chyba na ślub.
Mhm.
I po raz kolejny nam się przydała. Stamtąd zaczerpnęliśmy modlitwy
I, i, I sami wymyśleliśmy rzeczy, które możemy zrobić razem w rodzinie, jako małżeństwo, jako rodzina, żeby celebrować Wielki Czwartek, Piątek, Sobotę i Wielkanoc.
i wydaliśmy z tego.
Gdzie możecie znaleźć tego e-booka? Wejdźcie na nasz profil i w, i w opisie konta jest link bardzo prosty, bit kropka l y łamane na Domowa Wielkanoc. Przenosi Was od razu do e-booka i możecie czytać.
I zachęcamy Was do tego też, żebyście posłali to dalej w świat. Możecie to sobie udostępnić na swoim Instastory, na Instagramie, gdziekolwiek. Wysłać maila do rodziców albo gdzie, do kogokolwiek, żeby mogli się też z tego skorzystać.
Śmiało. Mamy nadzieję, że to będą piękne święta, piękne Triduum Paschalne, mimo że tak inne i tak wyjątkowe.
I tak mamy nadzieję, że będą tak bardzo rodzinne.